M K S Zagłębie kropka P L. To my, to my, wierni kibice Zagłębia.
Nie graliśmy jakoś rewelacyjnie w piłkę, ale mieliśmy ten wynik, bo strzeliliśmy bramkę szybko. Kontrolowaliśmy ten mecz, nawet nie mając piłki, tak? Śląsk nie miał jakichś wielu, wielu dogodnych sytuacji. Strzelił bramkę, no, po ewidentnym spalonym na jeden jeden. Yy, podcięło nam trochę te skrzydła. No ale trzeba też, jak mamy remis i nie, nie, nie możemy strzelić tej drugiej bramki, to trzeba szanować ten punkt. Niestety znowu kolejny taki błąd, no, trzeba wyciągnąć wnioski i, i grać dalej. Nie wiem, czy, czym było to spowodowane, bo, bo zawsze nasze te końcówki były dosyć dobre i atakowaliśmy szturmem takim, ale yy, w tym spotkaniu, nie wiem, jakbyśmy troszeczkę ten punkt nas już zadowalał, bo, bo trudno nam było stworzyć jakieś sytuacje i, i nie wiem, no trzeba zanalizować to spotkanie na pewno, co zrobić, żeby takich błędów nie popełniać. Tak, tak, wiadomo, bo nie wygraliśmy od dwóch spotkań teraz i, i trzeba wrócić na tą dobrą ścieżkę, bo porażki na pewno muszą zbudować u nas tą, tą chęć wygrywania, bo, bo znowu musimy się przede wszystkim jest ścisk w tabeli i, i musimy odskakiwać od tych drużyn, jeżeli musimy sobie zapewnić jak najszybciej tą ósemkę, bo, bo to jest nasza priorytet.